Cześć, Papa's Paleteria To Go 2. Dzisiaj zamówieniem specjalnym jest kolejne zamówienie, które zostało odblokowane w dniu 57 jako zamówienie 18. Jest to zamówienie Twin Tapioca. Twin Tapioca. Twin Tapioca. Twin Tapioca będzie dzisiaj zmasterowane. Naklejek dalej nie robię, <laughs> czekam, aż będzie dobry moment. I zaprośmy kolejnego klienta, któremu damy trzecią brązową gwiazdkę. O. Wiecie co, zaproszę tych, co mają holidaye wiosenne. My mamy tutaj jesień, no to E, H, V też może być. Dobra, Evelyn. Na niektórych klientów to nie widzimy często. Znaczy niektórych klientów jak nie zaproszę, to długo nie zobaczę. Bo ich tu tylu jest, a 7 osób tylko dziennie może przyjść. Cała reszta musi czekać na swoją kolej. Dobrze, że i tak wszyscy przychodzą pod kątem holiday'a, więc jakby co, to 8 dni pod rząd może przyjść jeden ten sam klient, a później się zmienią. I będą następni przychodzić i tak dalej. Drugi odcinek z dzisiejszych 6 z paleterii. Mamy Brodego. Twin Topika Tapioca. Twin Tapioca. Śliwka i co tam było? Jeżyny. To coś. Takie małe kulki na obrazku, a jak nałożę, to jakie duże są. Okej.
Chociaż szczerze mówiąc mogę zapraszać klientów jak leci. Nie muszę patrzeć na holidayki. Zanim przyjdzie ich holidayek wszystkich po kolei, to może będę mógł już trzecie gwiazdki, albo raczej czwarte gwiazdki wbijać. Wszystkim po kolei. Jeżeli ktoś ma Thanksgiving ulubiony holiday, to okej. On może poczekać, ale reszta może być zapraszana. No, takie walentynki to długo jeszcze ich nie zobaczymy. Nie zobaczymy ich jeszcze długo, długo. Caleb. Halloweenowców teraz masterujemy. Pomarańcza. Ciasteczka. Ok, twin tapioca. Zaczynamy od toffee. I dwa razy w dół. Biała czekolada. Perfekt. Aha, chyba szybko wyłączyłem tę nagrodę, ale zdążyliśmy ją zobaczyć. I co? Jeszcze będą dwa zamówienia, których... Chociaż nie jedno. Teraz jedno zamówienie, którego nie wiem. I to jest właśnie to. To jest właśnie to. I mogę już zrobić wszystkie do końca. Kości. Lodzik. Ok, twin tapioca. Może przyjdzie zaraz Evelyn, to jej nie będę musiał szykować. Ale przyszykujmy. Evelyn jest tu. Lodzik pojedynczy. Czekolada, chałwa i truskawka. Dawno chałwy nie nakładałem.
Pani nietoperz chce dynię, miśki, śliwkę i kiwi. Johnny, Twin Tapioca. Nie ma miejsca na zamówienie, chociaż możemy zrobić. Ok. Pianka, kokos. Nie podzwoni chyba za długo, co? Perfekt. Twin Tapioca zrobimy jeszcze raz. Może się uda perfekcyjny dzień i chciałbym, żeby była taka możliwość. A tracenie za zamrażarkę nie jest kompletnie potrzebne. Dużo dzisiaj lodzików podwójnych. Naprawdę dużo osób dzisiaj podwójne zamówiło. Posypka. Igi. Trzyma się perfekt. Tapioka jeszcze poczeka, bo nie ma. Tapioka wyjdzie na końcu. Evelyn. Aha, jest. Ukos jeden, ukos drugi. Dobra. Na przemian. Truskaweczka. Rurka. Oroski. Nie wiem, jak to wyjdzie. Perfekcyjnie jest.
No i teraz póki nie widzę roli, no to chociaż przygotuję jej. Co tam ma? Dynia ukos, poziom Black Mist, dynia dół pianka, dynia góra kokos. Nie muszę już zapamiętywać. Dynia była pierwsza, nie? Black Mist. Jedyne dzisiejsze Black Mist. Pianka. Kokos. Trzyma się perfekt i ostatnie może też wyjdzie perfekcyjnie. Tak, tylko że tutaj jest to kombinowanie z przekręcaniem. Biała czekolada. Sezamik. O. Coś pomyliłem. Okej. Więc jakby co, no to mamy Burgerzilla, jeden z tych łatwiejszych poziomów. Nie chciałbym robić jednego misa, więc dobrze, że go nie dają. Wystarczy, że raz musiałem to robić. I ile biletów nam to zabrało, nie? Ale zrobiliśmy i to jest najlepsze, że się udało zrobić. Zaraz zobaczymy, co ja tam zamieniłem nie tak. Aha, ten sezam miał być na dół, nie do góry. To do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Nie muszę tego wycinać. I tak jutrzejszy dzień, a raczej kolejny odcinek zacznie się innym klientem pewnie. Teraz akurat Sue była na wstępie, ale że odcinek już się skończył, to 150 odcinek już za chwilę. Z 6 odcinków już przerobione 2. To był odcinek 149. Cześć!